Dzień doberek. Witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jesteśmy dalej w tym samym miejscu co wczoraj. Miejscowość ma długą nazwę, nie umiem tego wypowiedzieć i musiałbym z kartki czytać. Ale tu jesteśmy. Spokój, cisza. Zapowiada się piękna pogoda. Co będziemy dalej robić? Jak wstaną młodzi i dziadkowie, <laughs> to pogadamy. Teraz jeszcze oni chyba śpią, przynajmniej jeden. Ciepło jest i tak ma być cały czas dzisiaj. A jutro to nie wiadomo. Także widzimy się później.
To dawaj, pokazuj.
A ty znowu z demonami walczysz.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Z demony zawsze trzeba zabijać.
A ten zdjęcia archiwalne z KGB wyciągnął. <laughs>
Koniec. Do widzenia. Już oglądałem.
Jedziemy do sklepu. Ale piękne tutaj <laughs> widoczki. No, zasłoniło. Jesteśmy w sklepiku. Sprawdzamy ceny i zakupy robimy. Jesteśmy na takim ładnym parkingu darmowym. Śmietki są. Tu stoimy. Tu jakaś baszta, czy co to jest? Lub willa Mussoliniego pewno. A tu jest marina. Jesteśmy na takim porcie. Tam z rybkami walczą. Walczą i to ostro. A tutaj jeden walczy z diabłami. Non stop. <laughs> Sosnowiec, pany. Widzisz, Lechu, byłeś w Sosnowcu bez paszportu, bo w Unii leży.
Nie, z paszportem i nawet z międzynarodowym prawem jazdy.
Lechu prowadzi na plażę. Sprzęt mamy, Adam to jeszcze pewno dojdzie, bo on taki trochę niedojda jest. Pogoda, ale ciepło tutaj jest.
No tu jest ciepło jak tam.
No, to jest chyba port.
Jesteśmy na wybrzeżu. Italia. Tak, panie prezesie? Dzisiaj łowisz ryby, tak?
Kto tak powiedział?
No widziałeś, że takie wielkie pływają.
Pływają.
Patrzcie, jaka wielka plaża. Ogromna. A tam coś pogłębia chyba. Refulację robi. Jest pierwsze 10 centów. Lechu ma euro. Jest debesiak. Lecimy dalej. Chyba euro. Albo nie. 50 centów. Dobrze jest. Adaśko przyszedł. Centów. Ale to jest moja trzecia monetka. Prawie w tym samym miejscu 20 centów.
Dawaj mi 20 centów.
Na pewno?
Łobuzie.
Ciągnę.
Takie coś znalazłem. Dziadostwo chyba jakieś, albo sreberko. O, tu jest zapięcie. Takie coś. 20 centów. Lechu też coś tam ma. Ale cały czas mówi, że tylko zrywki, zrywki. Chodzi się i znajduje się coś tam jakieś. Właśnie 50 centów znalazłem. Ale jest gdzie chodzić, kurde. To jest nie do przeszukania. Zobaczcie, jaki piękny. Srebrny chyba. Zresztą to
Zobacz, jaki pierścień wykopał.
hehe, elegancki. 1 euro jest. Samoloty tu latają non stop. Wojna czy coś? 2 euro, ale głęboko było. <laughs> To już mam chyba z 4 czy 5. Wyłącza mi się kamera, cholera, niedobrze. 1 euro. Lechu jeszcze jest, a Adam gdzieś się stracił. Albo euro, albo 50 centów. Chyba euro.
O kurczę. Euro. Lecimy dalej. 50 centów. Tutaj te wszystkie te dziury, co tutaj są, to były eurusy, dwueurusy i inne centule. <laughs> Dobrze jest. 10 centów na wierzchu. O. Ponad 7 euro mam. Godzinka. Tak ładnie biło. Myślałem, że to będzie 2 euro, a to niestety papierosik elektronik. Koniec. Półtorej godzinki wystarczy. W słońcu źle się chodzi. Jak gorąco źle, zimno źle, wiatr źle. I jeszcze ten obszczekuje nas. Wracam inną drogą. Oglądam te wille, apartamenty. A jeszcze tam pójdę. Cisza, spokój, mało co ludzi. Wszystko wyjechało. Tu się chyba zaraz wychyli Lechu. Coś mi się tak wydaje. Pizza. Adam chyba byśmy czuli na plaży taki zapach jakiegoś pączków czy czegoś, albo pizza czy coś. I Adam chyba się skusił. No i zniknął nam. Pewno pałaszuje teraz gdzieś jakiegoś, no może nie kebaba, ale pizzę na pewno. Jesteśmy na stacji. <clears throat> Zatankowaliśmy wszyscy. Mi prawie 40 litrów wlazło. Lubię mieć połowę zbiornika w zapasie zawsze i wtedy tankuję. Jakoś tak się przyzwyczaiłem. A tu dosyć tanio było. Troszkę widoczków wam nagram. Zaczynają się chyba górki. Ale jest bardzo ciepło. Słońce cały dzień świeci. Ponad 20 stopni jest. Także nie jest tak źle, jak piszą mi w komentarzach. Jesteśmy już w nowym miejscu. Godzina ponad jazdy była. O, jakie solary ma fajne. <laughs> Musiałem na nich czekać jak zwykle. <laughs>
Tak, już czekał.
Idziemy zobaczyć, jak plaża wygląda, bo słoneczko nam prosto w oczy. Daj, zobaczcie, letni chłopak.
Johnson z tyłu.
I mu non stop jest ciepło. Co to takie zapachy są? O, tam chyba rzeka wpływa.
To możemy się tam przejść.
Duża, ogromna. Tam, hen, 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 aż jest. Tego nie idzie przeszukać.
O, ten do Rzymu wali. Idzie przed lata.
No, słoneczko już prawie się chowa. Ludzików kilku. I Belzebub jeden. <laughs>
Kura moc.
Zachód już tuż, tuż. Beboki wychodzą teraz w nocy.
Trzeba zabijać.
I inne Belzebuby.
Trzeba zabijać.
<laughs> Patrzcie, słoneczko. Myk. Jest 8 rano, po 8 właściwie już. W brygadzie się nie chce iść, a mnie już nosi z samego rana od 6. To będę siedział w tym aucie. Idę poszperam na plaży. Plaża ogromna, także trzeba to wykorzystać. Będzie więcej dla mnie. Widzimy się na plaży. Jest pierwsze 20 centów. Ale już chodzę trochę. Cienko tu z sygnałami. Śmieci dużo. Pogoda B. Jest chyba 20 albo 50 centów. 20. No i to blisko siebie. Ktoś mi zrzucił z góry pieniądze, ale to liry to. To chyba tamten, o. Ja znajduję centy, a tu Lechu tylko liry. I podrzuca mi potem je. A ten przyjechał, myślał, że pojeździ rowerem po plaży i zakopał się. Były kręgi w zbożu, są kręgi na plaży. UFO przyleciało i odleciało.
To ze Stanów, z New Jersey.
Z New Jersey, z Missouri.
Ach, bączki kręci jak ta lala. Pustki na tej plaży. 70 centów, podrzucone liry i nic poza tym. Śmieci brak nawet. Wyczyszczona przez maszynę. Koniec poszukiwań. Wyłącza mi się ten już detektor. Ostatnia kreseczka. Także trzeba iść naładować go, bo ładowałem przed, ale myślałem, że się naładował. A jednak to nie ładowało. Widzimy się na parkingu. Tam pewnie podejmiemy decyzję, co dalej. Czas kawusie zrobić. Ojej. No rzeczywiście to światło to słabe jest. Trzeba coś pomyśleć nad tym światłem. Piję włoską kawę. Kupiłem włoską kawę, także zobaczymy, co to jest za ustrojstwo. Jak będzie niedobra, to zmieszam ją z Tchibo Family. Albo coś zmiołę jeszcze, bo jeszcze mam ziarenka. No, pogoda nie za fajna. Dosyć zimno jest, znaczy się zimno. W porównaniu z jak na początku, w niektórych dniach to było bardziej zimniej niż teraz. No, jak się zaparzy, to się włączy. Kawuśka się zaparzyła. Pewnie zaraz jedziemy. Jakieś 30 km zdaje się będzie. Robię kawę z mlekiem, nie mleko z kawą. Także nie mylić się. Wiem, co piję. Teraz piję włoską. Cały czas mówicie, że tam u was ciepło, tego u nas jest ciepło, tylko dzisiaj tak trochę, ale jest kilka, 12 czy 13 stopni. A tak to w dzień 20, ponad 20 stopni. Smacznego. Opuszczamy. Jedziemy na następny parking 26 km stąd. Na razie pogoda jest brzydka, ale w południe o 12:01 ma być poprawa. Także widzimy się na miejscu, chociaż będziemy jechać przez górki jakieś, to może coś się fajnego nagra.
Ładne miasteczka u góry są. Taki zamek. Czemu oni tak zawsze na górze się... Oj, to jest nad taką skarpą się budują.
Ja tu też jest, no.
Jesteśmy już na parkingu, na miejscu. Sympatycznie tu nawet jest. <laughs> Ale widzę plażę.
Idę zobaczyć ten parking.
No, mieliśmy tam zaparkować, ale tu jest lepiej, mi się wydaje.
Jest lepiej, też mi się wydaje.
Jesteśmy już na plaży. Brygada Italian.
Wiesz, jaki przydomek ma Leszek?
Nie wiem.
Leszek głowa w chmurach.
A, Stratus Cumulus.
Chciał mnie...
Takie coś znalazłem. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że nie wybuchnie.
A jak zostawię przy gruncie, to jest przester.
Adam, tu już nie.
Koniec poszukiwania. Ekipa tyle nakosiła, że...
Zobacz, mewa.
On widzi mewy.
No zobacz, jaka mewa.
Nie dawaj mu już tego jedzenia.
No co to jest mewa?
Gdzie? To jest pelikan.
Mewa.
To jest pelikan. Biała mewo, lek.
Czapla na pewno? No jest trochę rozmazana, bo to straszne przybliżenie jest,
Czapla na pewno nie.
Tak.
ale...
Opuszczamy nasz parking i tę plażę, bo na tej plaży nie da się szukać. Jest tak zanieczyszczona jakimś magnesem czy coś. Ani Adam, ani nikt tu sobie nie daje rady. Adam coś tam znajdywał, ale masakra. Jedziemy 8 km dalej jest plaża, także tam spróbujemy. Widać, że jest jaśniejsza. Ta była cała taka, to popiół wulkaniczny to jest. To Pumeks leży normalnie, kawałki. Także zmiana. Trochę portu zwiedzimy. Ale wielkie stateczki. Gdzieś tam widziałem parking zarąbany taki ogromny nowymi autami. Także chyba jesteśmy w dużym mieście. A tu jakiegoś robią. Dopiero. Zobaczymy, co to dalej będzie. No, żurawi jest dużo. Non stop. Mieliśmy się zatrzymać na jednej parkingu, ale tam takie doły, nie szłoby się tam zaparkować. Ale pojechaliśmy trochę dalej i jesteśmy na takim parkingu. Zobaczcie.
To jest, <laughs> z kim ona tam gada, ty no. YouTuber to mówi do siebie. Także, o,
Amore mio. Dokąd ten promyk płynie? Ale sunie szybko.
no, śpiewaj. Talencie.
No to on śpiewał Amore mio, nie ja, co ty już nie słyszysz?
A w mordę mio. O.
Zasuwa. Płynie szybko.
Trzeba by w końcu coś zjeść. Nie chcę nic mi robić. Mam z zapasów wojskowych gulasz węgierski. Ugotuję to. Znaczy się podgrzeję i z ziemniaczkami se to zjem. O, i takie to będzie moje dzisiejszy obiadek. Ziemniaczki już wstawiłem. Gulaszek zaraz wrzucę na patelnię. O! I zmieszam to razem i będzie dobre. Na szybko. A to wygląda... No tu kawałki mięsa są, także spoko. Wrzucam właśnie na patelnię i będzie... No. O. Podgrzeje się, ziemniaczki się wrzuci i będzie jedzonko jak trzeba. Ziemniaczki gotowe. To też jest gotowe. Jeszcze wymieszamy trochę, żeby to w smaku bardzo, bardzo. No. No i dajemy. Może trochę za mało. Dobre jest. Jeszcze mam ogórki, ale niestety we Włoszech nie ma naszych ogórków kiszonych, tylko są tylko i wyłącznie konserwowe. Może ktoś wie, gdzie się w jakimś sklepie są. No. Smacznego. Czas na podsumowanie tego odcinka. Trochę było poszukiwań. Dużo się tego nie znalazło, ale coś tam się zawsze znajduje. Pokażę Wam, co znalazłem. W sumie 7 euro. Piękny pierścień. Podobno srebrny. Kolczyk też. Zarąbisty.
200 lirów, żeton na myjnie i jakieś destrukty. To nie wiem, co to jest. Metalowe i elektryczny papieros. Czy tam jak elektroniczny. Teraz stoimy na parkingu przy marinie. Tutaj nie ma tej plaży. Do plaży jest jakieś 2 km. Ale tu już dzisiaj na pewno nie pojedziemy, bo już jest 18 dochodzi. Pogoda dzisiaj była. Nie było zimno, 14 stopni, ale słońca prawie nie było. I za to dziwne zjawisko na niebie, ale to u Adama obejrzycie, bo Adam to sfilmował z telefonem, co zbliża. Ja GoPro tego nie potrafi. No, co poza tym? Jedziemy już niedaleko, jesteśmy 70 km od Rzymu, czy coś takiego. Za bardzo mi się nie chce jechać tam do tego Rzymu, ale chyba tam pojedziemy. Może i Watykan zahaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Potem są te góry, które trzeba będzie przejechać. A co się odwlecze, to nie uciecę. No. Co poza tym? Jest nas trzech. Lechu, Adam i ja. I nikogo więcej. I w sumie to tyle. Jest ok. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i jedziemy dalej. No, zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem w Gryfonie. To coś jedzie na Śląsk. A co to jest, to opowie nam producent tego.
Ja jestem bardzo wdzięczny, Tadeusz, że chcesz to pokazać w ogóle. Słuchajcie, na Śląsk jedzie paprykarz helski. Tutaj z tyłu jest instrukcja obsługi. To miał być żart dla Szczecina, bo my mielimy rybę bez skrzynek. Tu wszystko jest z tyłu napisane. Nasze szprotki wykwintne, lekko pikantne. Zupa morskich obfitości. Niech ktoś to spróbuje. Makrele po pucku, suplement wapniowy, wątróbki z dorsza i powiem wam, że wcześniejsze publikacje na kanale spowodowały, że przychodzą ludzie i mówią, my tutaj od pana Tadeusza to lekarstwo na naprawdę poważne choroby.
Anszua z Zatoki Gdańskiej. Mój najważniejszy, to jest mój najważniejszy produkt. O! I co jeszcze mamy? Pasztet z łososia, pasztet z dorsza, pulpety wylewamy do wody, śmietana, koperek i mamy, takie jak ja jadałem od mamy, pulpecie w sosie koperkowym. Co jeszcze jedzie na Śląsk? Ryba w galarecie. Słuchajcie, będzie łosoś i dorsz w galarecie. I to co najważniejsze, to będziemy przez cały miesiąc od 20 listopada do 23 grudnia na rynku w Katowicach będą ryby morskie. Zabieramy naszą wędzarnię i idea jest taka, że będziemy dawali do spróbowania prawdziwe śledzie, prawdziwe morskie ryby, po to, że przed samymi świętami przyjedzie samochód, żeby wszyscy, którzy zamówili, mogli sobie wziąć prawdziwe ryby. To będzie, słuchajcie, realizujemy jedno z marzeń, zawieźć prawdziwe ryby na Śląsk. I to się będzie działo na jarmarku świątecznym w Katowicach. Jeszcze nie wiem gdzie. Wczoraj potwierdzałem z organizatorem.
Od kiedy? Od kiedy?
Od 20 listopada do 23 grudnia. I słuchajcie, co jeszcze? Łosoś z chrzanem, taka chmurka. Pasztety są takie do smarowania, a to jest coś... Jeszcze nie ma etykietek na tym, bo to jest produkt, który powstał na smaki regionów do Poznania. A, pasztety już wam pokazywałem. Słuchajcie, to i jeszcze inne dobra. Okazało się, że mamy ponad 20 produktów, jak zaczęliśmy liczyć. I wszystko będzie na jarmarku świątecznym w Katowicach, na który już zapraszam. I zapraszam Was w ogóle na kanał Odyńca Seniora i na stronki Gryfona. Tam są filmiki o naszych produktach, jak to powstaje. Gorąco zachęcam. Zapraszam.
Dziękuję.
Ja dziękuję.